Znaleźliśmy Mesjasza. To myśl przewodnia dzisiejszego odcinka, na który już teraz zapraszam. W dzisiejszym odcinku chciałbym pochylić się nad kazaniem z dzisiejszej liturgii słowa z 30 listopada, w którym to widnieje komentarz do Ewangelii Świętego Jana. W tejże to Ewangelii, w tym fragmencie znajdujemy sytuację, w której święty Andrzej posługuje świętemu Janowi Chrzcicielowi. Święty Andrzej jest uczniem proroka świętego Jana Chrzciciela, który już od wielu dni głosi przyjście Pana Jezusa na ten świat. I gdy pewnego dnia Pan Jezus przechodzi obok świętego Jana Chrzciciela i świętego Andrzeja, Jan Chrzciciel ogłasza wszystkim zgromadzonym i daje świadectwo swojej wiary, daje świadectwo poznania i mówi: to jest Baranek Boży. Święty Andrzej na podstawie tego świadectwa poznaje Pana Jezusa i go odnajduje. Odnajduje i przyjmuje przede wszystkim w swoim sercu, a zaraz potem zaczyna kroczyć za Panem Jezusem. Chrystus przyjmuje go do siebie, obdarowuje go wszelkimi łaskami i darami, a święty Andrzej, tak samo jak Jan Chrzciciel dał świadectwo swojej wiary i poznania Jezusa Chrystusa, tak samo Andrzej Apostoł biegnie do swojego brata świętego Piotra i mówi to słynne zdanie: znaleźliśmy Mesjasza. Święty Andrzej daje także swoje świadectwo, świadectwo swojej wiary. I chciałbym, abyście zapamiętali dzisiaj jedną podstawową rzecz. Jak ważne jest świadectwo każdego z nas. Są jakby dwie sfery tego świadectwa. Pierwsze, aby to świadectwo przyjąć od drugiego człowieka, ponieważ Pan Jezus działa poprzez ludzi, działa poprzez wspólnoty, ponieważ Kościół jest wspólnotą, którą tworzą ludzie i ta wspólnota jest kierowana przez Ducha Świętego. I bardzo ważne, aby w tym pierwszym aspekcie świadectwa potrafić świadectwo drugiego człowieka przyjąć, ponieważ poprzez to, co mówi drugi człowiek do nas, przemawia Pan Jezus. Druga sfera świadectwa to przyjęcie tego świadectwa i przekierowanie go do następnych ludzi. Tak właśnie powstawał pierwszy Kościół, tak powstawał Kościół Chrystusowy, gdzie Chrystus był głową Kościoła, a członkami tego Kościoła jesteśmy my nawzajem. I my wspólnie powinniśmy się wspierać poprzez własne świadectwo. Mówić, znaleźliśmy Mesjasza. I moja wskazówka na dzisiaj. Bardzo Cię proszę, abyś nie bał się własnego świadectwa. Nie bał się tego, co trzymasz w sobie, abyś także zapragnął, prosił Pana Jezusa o tę łaskę, abyś mógł dzielić się wszystkim tym, co przeżywasz, swoją wiarą, swoją relacją z Panem Jezusem, ponieważ to jest niezwykle ważne dla wszystkich wierzących, którzy żyją wokół Ciebie, a którzy może akurat w tej sytuacji potrzebują pocieszenia, potrzebują umocnienia.
Nie bój się przyjmować świadectwa, a pamiętaj także, że główne świadectwo o Jezusie Chrystusie znajduje się w Piśmie Świętym, ponieważ tam jest główna mapa, która prowadzi prosto do Chrystusa. I tego sobie życzę i Wam, i sobie samemu, abyśmy w zbliżające się święta Bożego Narodzenia mogli wspólnie powiedzieć: tak, znaleźliśmy Mesjasza, że znaleźliśmy Jezusa, który narodził się w naszym sercu. My znaleźliśmy Jego, a On odnalazł nas. Owocnego poszukiwania z Panem Bogiem.